Panie Wojciechu, przy okazji książki To tylko mafia dostrzec możemy swego rodzaju atak na pańską osobę i na osobę pana Tomasza Budzyńskiego ze strony pewnych panów z Lublina, sekty, bądź co bądź Idź Pod Prąd. Ostatnio usłyszeliśmy, że nie warto wierzyć ułopowcom, że mają do, pan, do pana żal, kiedy wcześniej wspierali pana przy rozpoczynaniu działalności wydawniczej. Jakby pan skomentował?
Większego steku bzdur nie słyszałem. Ja działalność wydawniczą rozpocząłem wtedy, kiedy zacząłem wstawać z kolan, po tym, gdy mnie zaszczuto w dwa tysiące jedenastym roku książką Z mocy bezprawia. Nie istniało wtedy ani program Idź Pod Prąd, nikt nie słyszał o pastorze, ani o tego typu rzeczach. Od dwa tysiące jedenastego roku prowadzę działalność wydawniczą. W dwa tysiące siedemnastym, kiedy jechałem na spotkanie do Zamościa, odbieram telefon, a był to maj, i słyszę zapytanie, czy przyszedłbym do programu Idź Pod Prąd. Dlaczegoż miałbym nie iść? Wtedy ten program kojarzył się z ludźmi, którzy zwalczają kłamstwo, zwalczają Platformę Obywatelską, zwalczają ten dawny układ rządzący Polską. Zaproszono mnie, ponieważ jechałem do Zamościa, Zamość, jak wiadomo, kilkadziesiąt kilometrów od Lublina, z przyjemnością przyjechałem. Nikt nie kojarzył wtedy pastora z, z idiotycznymi atakami kłamliwymi na Kościół katolicki. Więc pojechałem, spotkanie było bardzo miłe, wspominam je bardzo dobrze. Zostałem zaproszony na kolejne, również było bardzo udane, więc zachowałem z tych dwóch spotkań bardzo miłe wspomnienia, same miłe wspomnienia. Po jakimś czasie jednak odniosłem się do tego, co pastor mówi o Kościele. Ja nie mówię o ludziach Kościoła. Ludzie to ludzie, są upadli, tak? Także w Kościele nie brak ludzi upadłych, którzy mają autorytet. Jesteśmy ludźmi i wielu z ludzi Kościoła popełnia błędy. Ja sam o tym często mówię, tak? O kardynale Nyczu czy o paru innych. Natomiast co innego mówić o ludziach, upadłych ludziach Kościoła, a co innego atakować Kościół jako Kościół. Kpić sobie z charyzmatów, kpić sobie z wartości, kpić sobie z podstaw wiary, a to właśnie zaczął robić pastor, więc odniosłem się do tego, odcinając się, bo pytano mnie, co ja robiłem na spotkaniu u człowieka. Ja katolik, na spotkaniu u człowieka, który publicznie atakuje Kościół katolicki. Powiedziałem, jak u niego byłem, to nie, nie odkrywał się z tym, co w nim siedzi. Mówiliśmy głównie o sprawach społecznych, publicznych, politycznych. Zresztą podkreślałem zawsze, jestem katolikiem, a pastor to człowiek, który jest przedstawicielem Kościoła protestanckiego. To nas dzieli, natomiast pewne sprawy spojrzenia na Polskę mamy podobne.
Tu nagle się okazało, że pastor odkrył swoją drugą twarz, nieznaną mi wcześniej. Odciąłem się zatem od niego bardzo mocno i nagle się dowiaduję takich rzeczy, że pastor mnie wspierał w mojej działalności wydawniczej, czy wtedy, kiedy miałem najtrudniejsze procesy. Otóż nie. Nie wspierał mnie w żadnej działalności wydawniczej. Zacząłem ją na wiele, wiele lat wcześniej, zanim pastora poznałem i zanim ktokolwiek o nim usłyszał. Jeśli chodzi o moje procesy, to wszystkie te najważniejsze zakończyły się na długo wcześniej, zanim w ogóle się dowiedziałem o istnieniu pastora w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym roku, a pierwsze spotkanie miałem z nim w dwa tysiące siedemnastym na przełomie maja i czerwca. Więc są to po prostu kłamstwa, no tak to trzeba nazwać po imieniu. No, nie twórzmy pewnej wirtualnej rzeczywistości, która nigdy nie miała miejsca, bo pewne rzeczy bardzo łatwo sprawdzić, tak? Więc niech pastor nie, z całym szacunkiem dla jego działań, nie przypisuje sobie rzeczy, które nigdy nie miały miejsca. Natomiast atakowanie tutaj, bo i to do mnie doszło, tak, że Sumliński, którego wspieraliśmy, związał się z jakimś ułopowcem i robią jakieś dziwne rzeczy. Nie z jakimś łopowcem, tylko z uczciwym człowiekiem, bo w Urzędzie Ochrony Państwa byli ludzie dobrzy i źli, w A B W tak samo, nawet w W S I, tak? Przecież pewni ludzie z W S I przeszli tą weryfikację w komisji Antoniego Macierewicza i służyli mu wsparciem. Nie wszyscy tam byli źli. Więc nie z jakimś łopowcem, tylko z konkretnym człowiekiem z Urzędu Ochrony Państwa, a później z A B W, moim przyjacielem, z którym przeszliśmy bardzo długą, ciężką drogę, którego uważam za człowieka prawego, uczciwego, wiarygodnego i który wiele razy okazał mi wsparcie i z którym dużo mnie łączy, więc jakieś tutaj wycieczki pastora, któremu chyba oglądalność spada i tak szuka chyba możliwości, żeby sobie tą oglądalność podbić poprzez jakieś wycieczki w naszą stronę, uważam za coś niewłaściwego. Niech może pastor zajmie się swoją osobą i niekoniecznie nami, bo myślę, że warto pamiętać to, co było dobrego na początku. Coś nas połączyło, potem każdy z nas poszedł swoją drogą. Ja swoją, pastor swoją. Rozumiem, że te wycieczki to jest może element tego, że po prostu ludzie przestają oglądać pana pastora, czy nie wiem jak powiedzieć inaczej, i może dlatego szuka jakiegoś rozwiązania, żeby zrobiło się o nim trochę głośniej, ale to chyba nie jest właściwa droga.
A teraz ja może jeszcze, Wojtku, dodam, bo skąd się wzięły te ataki? Pamiętasz, półtora miesiąca temu, będąc w Stanach Zjednoczonych, ja poddałem lekkiej krytyce działalność pana Kowalskiego i pastora w obecności przedstawiciela ich ruchu w Chicago i może po prostu stało się to też na tej zasadzie, że, że ich reakcja na, na moje słowa na spotkaniu autorskim w Chicago. I teraz, teraz panowie się rewanżują. To też może być ten element, o którym, o którym nie wspomniałeś.
Dziękuję zatem bardzo. Jeszcze mamy